Głos nadziei na każdy dzień. Poszukiwanie prawdy. Badacie pisma, bo sądzicie, że macie w nich żywot wieczny, a one składają świadectwo o mnie. Ewangelia Jana, rozdział piąty, werset trzydziesty dziewiąty. Chrystus przyszedł na świat jako człowiek, aby żyć zgodnie z prawem Bożym. On jest Słowem, które stało się ciałem. Stał się Ewangelią zbawienia dla świata i wypełnił każde słowo prawa. Jezus jest Słowem, przewodnikiem, który wszyscy muszą przyjąć i być Mu posłuszni w każdym szczególe. Jakże ważne jest zgłębianie tej kopalni prawdy i odkrywanie jej cennych skarbów. Inkarnacja Chrystusa, Jego boskość, Jego pojednawcze dzieło, Jego wspaniałe życie w niebiosach jako naszego obrońcy, działalność Ducha Świętego. Oto żywotne tematy chrześcijaństwa poruszone na kartach Pisma Świętego, od Księgi Rodzaju do Apokalipsy Jana. Złote nici prawdy tworzą łańcuch ewangelicznej dobrej nowiny, której zwieńczeniem jest nauczanie Jezusa Chrystusa. Dlaczego więc Biblia nie miałaby być wywyższana i szanowana we wszystkich szkołach w naszym kraju? Jakże niewiele uczy się dzieci studiowania Biblii jako Słowa Bożego i karmi je prawdami, których ciałem i krwią jest Syn Boży. Na to rzekł im Jezus: zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, jeśli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego i pili krwi Jego, nie będziecie mieli żywota w sobie. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, ten ma żywot wieczny, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Albowiem ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, we mnie mieszka, a ja w nim. Ewangelia Jana, rozdział szósty, wersety pięćdziesiąt trzy do pięćdziesiąt sześć. Kto przestrzega przykazań Jego, mieszka w Bogu, a Bóg w nim, i po tym duchu, którego nam dał, poznajemy, że w nas mieszka. Pierwszy list Jana, rozdział trzeci, werset dwudziesty czwarty. Konieczne jest, by w każdej rodzinie studiowano Biblię. Słowa Chrystusa są czystym złotem, bez odrobiny żużla, jeśli tylko ludzie, kierując się swoim ograniczonym zrozumieniem, nie dołożą nic do nich i nie nadadzą błędom pozoru prawdy. Tym, którzy przyjęli fałszywe interpretacje Biblii, ale gorliwie szukają sensu prawdy zawartej w Piśmie Świętym, Duch Święty otworzy oczy, aby zrozumieli prawdy Słowa Bożego jako nowe objawienie. Ellen White.